Dziś w Krakowie rozpoczyna się czwarty Międzynarodowy Kongres Apostołów Bożego Miłosierdzia, który zgromadził ludzi z całego świata. Są przedstawiciele Europy, Azji, Afryki, Australii nawet, Ameryki Północnej, Południowej. Apostołowie Bożego Miłosierdzia to ludzie, którzy w szczególny sposób pragną poświęcić się głoszeniu tego orędzia, które Bóg przypomniał przez świętą siostrę Faustynę, a które Jan Paweł drugi uczynił rdzeniem, głównym motywem swojego pontyfikatu, bo przecież encyklika Dives in Misericordia i potem kanonizacja siostry Faustyny, ustanowienie święta Bożego Miłosierdzia, to są te wielkie sprawy, które stały się nam dzisiaj obecne. Łagiewniki to szczególne miejsce, bo tu Pan Jezus mówił do siostry Faustyny i jak wyraził się Ojciec Święty Jan Paweł drugi, stąd iskra miłosierdzia poszła na cały świat. Już w trudnych czasach drugiej wojny światowej, a teraz e, kontynuuje ta iskra Bożego Miłosierdzia swoją misję, zapalając ludzi na całym świecie do Bożego Miłosierdzia.
W kaplicy klasztornej przed obrazem Jezusa Miłosiernego modlił się w czasie wojny młody Karol Wojtyła, robotnik Solvay, który jako biskup krakowski potem prowadził proces beatyfikacyjny siostry Faustyny, a jako papież Jan Paweł drugi beatyfikował i kanonizował apostołkę Bożego Miłosierdzia. Święty Jan Paweł drugi, odczytując znaki czasu, orędzie miłosierdzia uczynił centralnym punktem swojego nauczania papieskiego, zwłaszcza w encyklice Dives in Misericordia. Ustanowił także święto miłosierdzia i zawierzył Kościół i świat Bożemu Miłosierdziu tu w Krakowie, w Bazylice w dwa tysiące drugim roku.
W programie są przede wszystkim konferencje, które przypominają o Janie Pawle drugim jako apostole Bożego Miłosierdzia, bo taki jest temat tego czwartego Kongresu Apostołów Bożego Miłosierdzia. Oczywiście obok Jana Pawła drugiego staje zawsze siostra Faustyna, bo Jan Paweł drugi interpretował orędzie, które siostra Faustyna wypowiedziała, zapisała w dzienniczku. Obok wykładów, referatów będzie Eucharystia codziennie o godzinie dwunastej w Krakowie, w Łagiewnikach, w Bazylice, msza święta, która Będzie gromadzić wszystkich uczestników kongresu i wszystkich chętnych, bo zapraszamy wszystkich, którzy zechcą włączyć się w naszą modlitwę. Również kongres to nie tylko poszerzanie wiedzy, ale to również modlitwa. Bardzo ważnym punktem kongresu są świadectwa. Przed południem, po południu świadectwa ludzi, którzy doświadczyli Bożego Miłosierdzia, świadectwa biskupów, księży, ludzi świeckich, którzy będą mówić o tym, jak orędzie Bożego Miłosierdzia docierało do nich, do ich serca, jak potem oni sami stawali się nośnikami tego orędzia, jak przekazywali je ludziom na świecie.
Czwarty Międzynarodowy Kongres Apostołów Bożego Miłosierdzia odbywa się pod hasłem Jan Paweł drugi, Apostoł Bożego Miłosierdzia i jest dziękczynieniem za kanonizację Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który tajemnicę Bożego Miłosierdzia przekazaną przez siostrę Faustynę zaniósł na krańce świata. Pragniemy w ten sposób wypełnić prośbę Apostoła Bożego Miłosierdzia Jana Pawła drugiego, który w Łagiewnikach w sierpniu dwa tysiące drugim roku mówił: trzeba tę iskrę Bożej łaski rozniecać. Trzeba przekazywać światu ogień miłosierdzia. Życzę również, aby kongres był czasem odczytywania orędzia miłosierdzia w kontekście nowej ewangelizacji, którą przypomina nam papież Franciszek, oraz szukania nowych metod dawania świadectwa o Bogu miłosierdzia przed światem.
Pragniemy wspólnie szczerym sercem wyznać: Jezu, ufam Tobie. I chcemy na nowo otworzyć się na Boże promieniowanie, by stawać się wiernymi i wytrwałymi świadkami miłosierdzia.